Zawsze tam było 4 godziny przerwy, nie? I tak idziemy, idziemy. I ja buzi zrobiłam, tak wszystko tam sałatę, nie? No, ale my idziemy, tak patrzymy, taka zapiekana, nie? Ja mówię, dobra, po jednej, mówię, a tam po świętach i tak objedzeni, ale jeszcze możemy, bo się po Sylwestra możemy jeść, nie?
Ja mówię, pieczarki, pomidory, Jurka zrobił pizzę.
Dobrze. A wie pani, co ja uwielbiam robić?
Syn przyjedzie znowu z dziećmi, ale oni tak zawsze.
Cześć, jest dzisiaj 30 grudzień 2024 roku. Witam Was na relacji z mojej kolejnej wędrówki. Dzisiaj jestem w Legbondzie. Jest tutaj początek szlaku, wielkiego szlaku Brdy, który liczy sobie 16 km. No, pogoda dzisiaj nie jest może najfajniejsza, najważniejsze, że nie pada. Ważne, żeby wstać troszkę od stołów świątecznych, przejść się, zrelaksować, zresetować głowę i pobyć trochę na łonie natury. Także zaczynamy. Start. Ładny jesteś, ładny.
No, trochę już odszedłem od miejscowości Legwąd, także mogę troszkę coś więcej dzisiaj powiedzieć na temat wędrówki, którą odbywam. Znajdujemy się w rejonie Wielkiego Kanału Brdy w miejscowości Legwąd, około 10-12 km na północny wschód od Tucholi, czyli jesteśmy w Borach Tucholskich. Szlak, którym właśnie dzisiaj podążam, liczy sobie około 16 km, wiedzie od miejscowości Legwąd do miejscowości Rytel. Są to takie tutaj też znane miejscowości letniskowe. Szlak wiedzie wzdłuż właśnie Wielkiego Kanału Brdy, który został zbudowany w latach 1841-46 jeszcze przez Prusaków. Ma około 21 km. Zaczyna się w miejscowości Zapora, przy zaporze Mylow. Kończy się w Barłogach i celem było połączenie wód rzeki Brdy z rejonem pól i łąk czerskich w celu ich nawodnienia. Po drodze znajduje się wiele budowli hydrotechnicznych, z których chyba najsłynniejsza jest ta w Fojutowie, do której właśnie zmierzam. Dojazd tutaj na ten szlak nie jest może aż taki zbyt łatwy. Szczególnie trudne jest to w weekend, żeby tu się dostać. Dlatego też najlepiej wybrać się na tą trasę od poniedziałku do piątku. Ja tutaj dojechałem najpierw pociągiem do Tucholi, a następnie przesiadłem się tam na autobus. Był to bardzo wesoły autobus, ze względu na panią, okazało się panią, która kieruje właśnie tym autobusem PKS-u. Także bardzo serdecznie chciałbym ją pozdrowić za taką miłą atmosferę podróży i kilka ciepłych słów pod moim adresem. Także jeżeli pani ogląda, to bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.
Niedawno minąłem właśnie tablicę informacyjną, dlatego jeszcze pora uzupełnić kilka informacji, kilka ciekawostek na temat kanału, który tutaj w tle zapewne widzicie. Więc jeśli chodzi o budowę tego kanału, to powstała ona na 138 km Brdy w miejscowości Zapora. Zbudowano właśnie także zaporę nazwaną Mylow. Tam spiętrzono wodę o około 10 metrów, tak aby mogła ona osiągnąć odległe o około 20 km stamtąd łąki pod Czerskiem. Kanał ma średnią szerokość od 16 do 20 metrów i średnie nachylenie terenu, przez który przebiega właśnie ta budowla, ten ciek wodny, to jest od 7 do 9 cm na kilometr. Istotne jest również to, czego także nie powiedziałem wcześniej, że Wielki Kanał Brdy kończy się w miejscowości Barłogi zbiornikiem retencyjnym, który rozprowadza już wodę dalej po tamtych terenach. Pierwotnie planowano przedłużyć ten kanał, natomiast z powodu braku funduszy zaniechano dalszych prac. Jakby pozostałością po tych niezrealizowanych planach jest suchy kanał około 2-kilometrowy w miejscowości Barłogi.
Akwedukt w Fojutowie powstał w 1848 roku. Stanowi on najdłuższą, bo wynoszącą 75 metrów i najmasywniejszą budowlę tego typu w Polsce. Jest to skrzyżowanie dróg wodnych Wielkiego Kanału Brdy z Czerską Strugą. Różnica między lustrami wody obu cieków wynosi 10 metrów. W wyniku przeprowadzonego w latach 70. remontu zastąpiono łukowe, ceglane sklepienie łukowymi płytami żelbetowymi. Podczas kapitalnego remontu wykonanego w 2002 roku sklepienie wyłożono płytkami klinkierowymi, przybliżając jego wygląd do pierwotnego. Tak, więc właśnie jestem w tym słynnym Fojutowie, w której znajduje się jedyny taki w swoim rodzaju w Polsce akwedukt. I okazało się, że na miejscu jest tutaj wieża widokowa. No także idziemy tam zobaczyć.
Tu widzimy właśnie na dole Czerską Strugę. Tutaj jest właśnie akwedukt. I widzimy, jak ta Czerska Struga pod spodem płynie pod kanałem Brdy. Także no, niezwykle interesująca budowla hydrotechniczna. Także okazało się, że niezły ze mnie gapa, ponieważ przeoczyłem w sumie najbardziej ciekawą atrakcję na dzisiejszym szlaku, czyli słynny akwedukt w Fojutowie. Także idąc tak sobie błogo, kręcąc od czasu do czasu widoczki, nagle sobie uświadomiłem, że w zasadzie gdzie jest ten akwedukt. No spojrzałem na mapę, patrzę, a akwedukt już za mną około 1,5 kilometra. Tak więc bardzo szybciutko musiałem zwinąć się w tamtym kierunku. Zrobiłem tu tam troszkę ujęć i znowu przemierzam w kierunku Rytla te 1,5 kilometra, czyli nadrobionych około 3. Przez to straciłem cały swój margines takiego czasu, żeby spokojnie zdążyć na pociąg w Rytlu. No ale cóż, będzie trochę po ciemku, będzie trochę ciekawiej może po drodze. No, po to się między innymi idzie na szlak, żeby były różnego rodzaju atrakcje, nieoczekiwane momenty i zwroty akcji. Także idziemy dalej z uśmiechem na ustach.
Więc kolejny raport z trasy. Wyruszyłem swoje to bardzo szybkim krokiem. Nadrobiłem trochę czasu, zegarek pokazuje mi w tej chwili, że zdążę, że mam już w tej chwili około 5 minut zapasu. Niemniej jeszcze troszkę będę szedł w takim żwawszym tempie, żeby ewentualnie po drodze móc coś jeszcze nakręcić, może na chwilkę się zatrzymać i odetchnąć. Podejrzewam, że to już i moja ostatnia taka relacja za jasnego. Także przy następnej okazji zapewne będę musiał już korzystać z lampy. Także do następnego razu. Jak widać, albo może i nie widać, zrobiło się całkiem ciemno. Wyszedłem niedawno z lasu i idę wzdłuż drogi.
Także czas mam niezły, za jakąś godzinę powinienem być w Rytlu. Według zegarka mam około 10 minut zapasu. No, tyle tylko, że po prostu nic nie widzę, tak? I to jest właśnie cały problem. Natomiast jeśli chodzi o jakieś ciekawostki, to w tej chwili wchodząc na szosę znalazłem się równolegle na trasie Wielkiego Szlaku Brdy, który prowadzi z Bydgoszczy do Konarzyn. Ma z tego co około pamiętam około 130 chyba 140 km. Jeżeli ta cyfra się nie zgadza, to pewno w opisie poniżej tutaj napiszę. Jest to najdłuższy szlak w naszym województwie. No i myślę też, że warty odwiedzenia. Tak więc zawędrowałem już do Rytla. Zmierzam już teraz w kierunku dworca, także tam będzie kropka. Także nadszedł czas, żeby podsumować tą trasę. Czy warto pójść tym szlakiem? Na pewno, o ile nie przegapi się najważniejszych na nim atrakcji i przez to nie będzie się szło po ciemku. Także to jest jakby jedna rada. Natomiast z tego co widziałem, to oczywiście szlak jest bardzo przyjemny, płaski, to jest tylko 16 km. Prowadzi cały czas w zasadzie wzdłuż kanału. Po drodze liczne wiatki. Także zapewne za dnia i przy innej porze roku na pewno tutaj jest też ślicznie. Także myślę, że zdecydowanie, zdecydowanie warto.
Trasa jest w większości leśna. Dopiero tutaj około 5-6 km przed Dreźnem wchodzi się tutaj już na szosę. No, także podsumowując, polecam. Tak, ja już zbliżam się tutaj do dworca. Widzę tutaj znak szlakowy. Zobaczymy, czy jest kropka. Obchodzimy. Tak, jest kropka.